Nie czytajcie tej książki. Po niej wylądujecie w psychiatryku. Hej, tu Ruda, ze mną nie grozi Ci nuda. W dzisiejszym odcinku Zarudzonych Recenzji opowiem Wam o książce Alka Rogozińskiego Kto zabił Kopciuszka. Kiedy Alek Rogoziński wydaje nową książkę, wiem, że muszę przygotować się na niekontrolowane wybuchy śmiechu. Tak było przy jego ostatniej książce Lustereczko powiedz przecie, przy której czytaniu tak się śmiałam, że mąż groził mi wizytą u psychiatryka. Naprawdę. Także tak samo było przy książce jego najnowszej, Kto zabił Kopciuszka, a wszystko to przez Różę Król i jej perypetie. Róża Król jest pisarką. Powinna pisać książkę, ale nie ma weny, więc tego nie robi. Zajmuje się wszystkim innym, aby tylko nie pisać, mimo że goni ją deadline. Wpadła na pomysł, że wraz z przyjaciółką wybierze się na bal charytatywny i może tam podsłucha jakichś ploteczek, popatrzy na inne gwiazdy, na inne pisarki, może ściągnie jakiś pomysł, może wpadnie coś jej do głowy. Tam, gdzie pojawia się Róża, trup ściele się gęsto, tym razem było tak samo. Wybiera się na bal, a na balu oprócz aukcji ma odbyć się również koncert młodej gwiazdy muzyki pop. Kiedy rozpoczęła się impreza, gasną światła, okazuje się, że młoda gwiazda, zanim zdążyła wystąpić, nie żyje. Nad jej ciałem stoi morderca ze sztyletem. Morderca zostaje aresztowany i tutaj mógłby być koniec książki. Ale oczywiście wtedy nie byłoby książki. Róża Król nie wierzy, że to jej przyjaciel Mario jest mordercą. Postanawia więc wziąć sprawy w swoje ręce i zamiast dać pracować policji, sama wszczyna prywatne śledztwo. Jak zawsze prosi o pomoc swoich przyjaciół, którzy tym razem zarzekają się, że na pewno jej nie pomogą. Przyjaciółka Betty nie chce już jej pomagać, ponieważ grozi to rozbiciem jej związku. Jej narzeczony, który jest policjantem prowadzącym wszystkie sprawy, za które bierze się również Róża, po ostatniej akcji powiedział jej, że ją zostawi, jeśli jeszcze raz pomoże Róży. Natomiast przyjaciel Róży, który był jej agentem, postanowił odejść z show biznesu, otworzyć własną knajpę. Jest świetnym kucharzem i Róża już dawno namawiała go do otwarcia własnego biznesu, za co się właśnie wziął. A że przy tym ma zająć po kokardę, postanowił, że tym razem nie będzie pomagał Róży. Oczywiście na obietnicach się skończyło i po tym, jak Róża zaczyna wyczyniać głupoty, zarówno Betty, jak i Pepe postanawiają jej pomóc, a w zasadzie uchronić ją przed różnymi głupotami i wpadkami. Dlatego znowu wszyscy razem, całą trójką, postanawiają znaleźć mordercę. Wszyscy razem szukają odpowiedzi na pytanie, kto zabił Kopciuszka. Ale to w ogóle nie ma sensu. Kto gubi buta? Czy wy kiedykolwiek zgubiliście buta? Alek Rogoziński z racji wykonywanego zawodu ma dobre pole do popisu. Pracuje w showbiznesie i zna go od podszewki. W poprzedniej książce akcja rozgrywała się na wyborach Mistera Polonia. Tym razem mamy bal charytatywny i mnóstwo gwiazd. W najnowszej powieści poznajemy kulisy świata muzycznego. To są wielkie zalety książek Alka, ponieważ dzięki temu są bardzo realistyczne. Książki Alka bardzo lubię za ich niebanalność. Są kryminałami, ale kryminałami z przymrużeniem oka.
Jest w nich napisana bardzo fajnie akcja kryminalna, natomiast podszyta kupą śmiechu. Bardzo lubię poczucie humoru Alka. Już jego posty na Facebooku pokazują to, jak zabawnie pisze. Nieraz udało mi się opluć ekran monitora, kiedy czytałam jego posty. Tak jak wszystkie poprzednie książki Alka, najnowsza, pod tytułem Kto zabił Kopciuszka, również przypadła mi do gustu. Bardzo ją lubię za niebanalne żarty o jajecznicy bez jajek, o kotach, o tym, że wspomina w niej w bardzo humorystyczny sposób moją ulubioną pisarkę Magdalenę Witkiewicz, ale również za to, że wspomina w niej o mojej ulubionej bohaterce książek Ani z Zielonego Wzgórza. Jeśli nie znacie książek Alka, to musicie to zmienić. Jego seria Z Różą Król jest przezabawna, pełna fantastycznych, śmiesznych postaci i pełna żartów. Bardzo dobrych żartów. To idealna mieszanka komedii i kryminału. Jak przystało na księcia komedii kryminalnej, którym został okrzyknięty Alek, autor sam sobie podniósł poprzeczkę kolejnymi perypetiami Róży. Ja sama mam nadzieję, że tych perypetii będzie jeszcze więcej i że autor napisze kolejne części o tej pisarce. Ta seria jest pełna świetnych bohaterów, natomiast najzabawniejszą z nich jest pani Cecylia, która zna żywoty wszystkich świętych. Mam nadzieję, że pani Cecylia wymodlił u któregoś z nich niezastąpioną wenę u autora, żeby mógł tam pisać, pisać i pisać. A wy znacie komedie kryminalne? Może coś jeszcze mi polecicie, bo ja czytałam tylko Alka. Jeżeli znacie jakieś fajne tytuły, podpowiedzcie mi, napiszcie mi w komentarzach, ja to będę siedziała cały dzień i całą noc będę czytała, odpisywała, aż do następnej recenzji. No to pa, do zobaczenia!